Polska właśnie zdecydowała, że w ramach programu Orka kupi od Szwedów trzy okręty podwodne A dwadzieścia sześć. Tym sposobem po zaledwie trzech dekadach chaosu i niedasizmu zakończył się jeden z najbardziej absurdalnych procesów zakupowych prowadzonych przez nasz kraj. Absurdalność postanowił zresztą podkreślić nasz ostatni okręt tego typu O R P Orzeł, który nie zdołał dopłynąć z Gdańska do Świnoujścia na obchody Święta Marynarki Wojennej. Kilkukrotnie reanimowany poradziecki okręt klasy Kilo czeka teraz na werdykt, czy kolejna resuscytacja będzie w ogóle możliwa. Okej, zostawmy już Orła, bo już jest jedną nogą albo i dwoma po tamtej stronie. Od, od lat powinien być na emerytorze, a skupmy się na A dwadzieścia sześć. Co właściwie kupiliśmy i kiedy to do nas dotrze? O tym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Mam do okrętów podwodnych słabość. Kilkanaście lat temu wziąłem udział w rejsie na pokładzie jednego z naszych okrętów podwodnych i uwierzcie mi, to było coś, to było coś, czego chyba nie zapomnę nigdy. Pamiętam do dzisiaj jego wnętrze, posiłki w mesie, bardzo ciasnej, toaletę, no i trwający kilka, może nawet kilkanaście godzin rejs yy, nad dnem pod wodami Bałtyku. Zresztą w ramach tego rejsu dopłynąłem, tak mówili, przez okna nic nie było widać, na Głębię Bornholmską czy w okolice, dostałem tam certyfikat od ym, dowódcy. To było naprawdę coś. Tamte okręty niemieckie Kobeny, które kupiliśmy używane od Norwegii, to już przeszłość. A okręty, o których chcę Wam opowiedzieć, szwedzkie A dwadzieścia sześć lub jak kto woli klasy Blekinge, to przyszłość. Co kupuje nasza marynarka? Kupujemy wersję Oceanic. Dwa okręty są już w budowie i choć program notuje opóźnienia, to wydaje się, że tym razem jest szansa, że na początku lat trzydziestych te okręty do nas dotrą. Choć oczywiście sporo zależy od ilości zmian wprowadzanych do projektu na życzenie polskiej marynarki. Takie zmiany na już otwartym projekcie mogą przyczynić się do tego, że szwedzka stocznia zanotuje kolejne obsuwy. Przeróbka często bywa trudniejsza od budowy od podstaw i dotyczy to zresztą nie tylko okrętów podwodnych, ale także, nie wiem, na przykład domów. Jedna z kwestii, która może się pojawić, jest tu integracja tych okrętów z pionowymi wyrzutniami rakiet. Po drugie, tego, co można się dowiedzieć z otwartych źródeł, Szwedzka oferta ma zawierać oprócz samych okrętów także szeroką ofertę współpracy przy ich budowie dla naszego przemysłu oraz całkowite przeniesienie ich obsługi do naszego kraju. Takie przeniesienie odpowiedzialności do nas, kraju nie mającego na dziś żadnego doświadczenia w budowie okrętów podwodnych, rodzi zagrożenia. Miejmy nadzieję, że Szwedzi zabezpieczą sobie sposoby pozwalające przez długie lata polski przemysł w obsłudze A dwadzieścia sześć po prostu wspierać. Okręty podwodne służą z reguły trzydzieści czterdzieści lat, a budowa solidnych polskich kompetencji będzie trwała pewnie z połowy tego okresu. Zakładając, że nasze okręty nie będą znacząco przerabiane, to będą miały około sześćdziesięciu sześciu metrów długości. Ich wyporność nawodna to dwa tysiące, a podwodna dwa tysiące sto ton. Wielkość załogi, zależnie od charakteru misji, to od dwudziestu sześciu do trzydziestu pięciu marynarzy, a właściwie załogantów, ponieważ część z nich może być na pokład wzięta jako, nie wiem, komandosi. Okręt został zaprojektowany tak, aby wspierać tego typu operacje. Dokładnych parametrów operacyjnych nie podano, ale ocenia się, że okręt będzie mógł prowadzić misję o długości około czterdziestu dni i operować około osiemnastu dni z wykorzystaniem bardzo ciekawego od inżynieryjnej strony cichego napędu A I P, opartego o silniki Stirlinga. Tu ważne wyjaśnienie. A I P, czyli Air-independent Propulsion, to dla nowoczesnych okrętów podwodnych kluczowe zespoły napędowe potrafiące pracować dłuższy czas bez dostępu do tlenu z powietrza, wykorzystując zapasy tego gazu zmagazynowane często w formie skroplonej na pokładzie okrętu. A I P wydłuża czas prowadzenia misji w głębokim zanurzeniu i pozwala ograniczyć ilość operacji uzupełniania powietrza przy pomocy chrap, czyli czegoś, co można by w uproszczeniu nazwać peryskopem powietrznym. Taka operacja wymaga dłuższego płynięcia w niewielkim zanurzeniu, co z kolei ułatwia przeciwnikowi wykrycie okrętu. Co do innych aspektów wpływających na wykrywalność, to kadłub A dwadzieścia sześć ma konstrukcję niskoemisyjną akustycznie, ale stety, niestety wykonano go ze stali magnetycznej. Ma to tę zaletę, że jest znacznie, znacznie tańszy i prostszy w produkcji od kadłubów ze stali niemagnetycznej, ale wymaga co jakiś czas przeprowadzenia skomplikowanego procesu demagnetyzacji. Ten proces w uproszczeniu polega na otoczeniu okrętu zwojami kabli i takiej manipulacji przepływem prądu wewnątrz tych kabli, żeby zminimalizować pole magnetyczne okrętu, które może być wykorzystane do jego namierzenia czy do detonacji min morskich. Oczywiście wykonuje się to przy pomocy specjalnych urządzeń umieszczonych w portach albo na specjalistycznych okrętach Wodnych. Także w temacie akumulatorów A dwadzieścia sześć należy do okrętów, nazwijmy to, konserwatywnych. Na pokładzie ma ciężkie ogniwa kwasowo-ołowiowe, podczas gdy większość obecnie wprowadzanych konstrukcji dysponuje lub jest już dostosowana do wprowadzenia baterii litowo-jonowych, a, dalszej, a w dalszej kolejności także bezpieczniejszych L P F czy LiPo. To chyba jest największa wada tych okrętów. Znacznie większa gęstość energetyczna nowoczesnych ogniw daje szereg zalet. Taki okręt ma znacznie lepszy zasięg, to dodatkowo można wygospodarować w nim po prostu więcej przestrzeni. Dodatkowo odpowiednio manewrując rozłożeniem baterii balastu okręt z lekkimi bateriami można lepiej wyważyć, co pomaga przy manewrowaniu. Same baterie litowo-jonowe mają też więcej cykli życia i znacznie szybciej się ładują. Jedyną ich wadą jest w zasadzie to, że w razie uszkodzenia ich gaszenie jest ab-, jest absolutnym koszmarem i to jeszcze pod wodą. Ten problem częściowo mają rozwiązać właśnie baterie L P F albo LiPo. Nasi marynarze będą musieli radzić sobie jednak z akumulatorami ołowiowo-kwasowymi, no ale cóż, lepsze takie niż żadne. Teraz napęd. A dwadzieścia sześć będzie dysponować trzema silnikami diesla oraz trzema wspoma-, wspomnianymi silnikami Stirlinga w systemie A I P. Silniki Stirlinga to urządzenia o wysoce efektywnej konwersji energii cieplnej na mechaniczną. Szwedzi od dłuższego czasu rozwijają tego typu napęd. Szwedzki system ma charakteryzować się niskim poziomem hałasu i wibracji, prostotą i długą żywotnością. Jeśli chodzi o uzbrojenie okrętów A dwadzieścia sześć, to, e, mają, e, cztery wyrzutnie torpedowe, e, kalibru pięćset trzydzieści trzy oraz dwie wyrzutnie kalibru, e, czterysta milimetrów. Zapas torped około piętnaście sztuk. Oczywiście takie wyrzutnie mają możliwość wypychania także innych ładunków, e, takich jak na przykład miny. A dwadzieścia sześć ma też na dziobie specjalną śluzę o średnicy około półtora metra, e, i może służyć, e, do wypuszczania chociażby podwodnych dronów albo wspomnianych już wcześniej żołnierzy sił specjalnych. Jak już wspomniałem wcześniej, A dwadzieścia sześć nie ma zintegrowanych wyrzutni pionowych dla pocisków rakietowych. Szwedzi zapewniają, że jeżeli będziemy chcieli, to da się to zrobić, jednak, e, z pewnym dość dużym ale. Pozyskanie takiej zdolności jest jak najbardziej uzasadnione, ale z pewnością wydłuży czas budowy tych okrętów. Kto wie, być może nasza marynarka wojenna zdecyduje się na przykład, że takie wyrzutnie dostanie tylko ostatni budowany od podstaw okręt, a te, które są teraz budowane, nie będą przerabiane. No ale to jest tylko moja spekulacja. A skoro mowa o czasie, to część z Was może się zastanawiać, czy my do lat trzydziestych kiedy mają przypłynąć te nowe okręty, utrzymamy zdolność naszych podwodniaków. Z tego powodu Polska ma otrzymać do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku jeden ze starszych szwedzkich okrętów, po to właśnie, żeby te nasze zdolności utrzymać. Ten starszy okręt będzie takim trochę pomostem. Fajnie by było, gdyby był to jeden z okrętów klasy A dziewiętnaście Gotland, choć bardziej prawdopodobne, że przekażą nam, zresztą już kiedyś wcześniej nam oferowany, starszy A siedemnaście Södermanland, który w zeszłym roku wrócił po remoncie i modernizacji do służby. Skoro okręt ten pomostowy ma do nas trafić już za niedługo, może za dwa lata, może nawet szybciej, zapewne w Szwecji już niedługo zaczną się w ogóle szkolenia polskich marynarzy na ten okręt. A to jest ważne, bo brak jakiegokolwiek sprawnego okrętu podwodnego oznacza nie tylko utratę pewnych zdolności takich operacyjno-taktycznych liczonych obecnością na danym akwenie takiej jednostki, ale przede wszystkim szybką systemową erozją zdolności w ogóle. Bez okrętu marynarze znający temat odejdą, ustanie praca szkoleniowa, co znaczy, że jeśli nowe okręty wejdą do służby za dłuższy czas, ich wdrożenie będzie znacznie trudniejsze, droższe i czasochłonne. Na koniec pozostaje pytanie, czy na stole były lepsze oferty. Były na pewno lepsze, nowocześniejsze okręty, takie choćby niemiecko-norweski dwieście dwanaście C D, włoski N F S czy koreański K S S trzy. Były też trochę niepasujące do naszych potrzeb propozycje francuskie. Ale trzeba sobie zdawać sprawę, że część z tych okrętów była o wiele droższa. Inne oferty nie mogły, ym, dawać takiego rozwiązania pomostowego, niezbędnego dla naszej sytuacji. Dla rządu ważnym aspektem mogły być też same warunki zapłaty za ten kontrakt. Budżet z gumy nie jest. Ważna z pewnością była też oferta dla przemysłu, w której ponoć brylowali Szwedzi. Czyli może i okręty były lepsze, ale oferta w całości chyba nie. Krótko mówiąc, zmiennych jest tyle i to w większości przypadków nieujawnionych, że na tak postawione pytanie, czy była lepsza oferta, nie można powiedzieć inaczej niż tylko czas pokaże. Na pewno w związku z opóźnieniami programu A dwadzieścia sześć należy mocno Szwedom patrzeć w kalendarz, a samemu ważyć zmiany, które chcielibyśmy sobie zażyczyć, które chcielibyśmy, żeby były wprowadzone, bo każda z nich ten moment, kiedy okręty do nas przypłyną, odsuwa w czasie. Tak czy inaczej, dobrze, że w końcu jakieś decyzje podjęto i choć nie będzie to proste, przynajmniej najbardziej podstawowe zdolności systemowe w temacie okrętów podwodnych wydaje się, że zostaną zachowane. I z tą konkluzją Państwa zostawię. Dziękuję.